Witamy, a w dzisiejszym odcinku puszczę Wam na szorcika. Taką kosteczkę dostaliśmy TW350 od Tomaszka z bieguna fajerwerki. 49 strzałów. Neku nie będę Wam podawał, bo nie wiem. Poczekaj, Supusia, samochód przejedzie. Ja się oddalam. No, od Tomaszka ostatnio bardzo dobre wyrzutnie są. Zresztą jak każdy widzi. Dostaniecie tą kosteczkę w biegunie. Zapraszam. Link jest w opisie. No, dawaj, Mateusz. No, zobaczymy. Podobno hukowa. O! Ty, wali jak fanta.
Ale po oczach daje.
No, bardzo ładny tytan ma.
Boże,
Ła! Dopiero ucichło. Sami się wyraźcie, czy warto. Dla mnie bardzo dobra kostka. Do zobaczenia, cześć, hej.